Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Porzućcie wszelką nadzieję, wy, którzy tu wchodzicie. Tak według Dantego, według jego boskiej komedii ma brzmieć napis nad bramami piekieł. Tylko w piekle, tylko ten stan jest stanem, w którym nie ma już żadnej nadziei. Poza tym, zwłaszcza ta chrześcijańska, ma prawo istnieć. To nieprawda, że nadzieja jest matką głupich i to nieprawda, że nadzieja umiera ostatnia. Nadzieja chrześcijańska nie umiera nigdy. Dlaczego? Dlatego, że nie jest tylko nadzieją rozumianą w sensie takim potocznym, ale jest cnotą teologalną, jest cnotą boską, a zatem wlaną, daną od Pana Boga. Cnota to jest trwała zdolność do dobrego, wypracowana w jakiejś przestrzeni czasu, w wielkim trudzie i wysiłku, ale też i nade wszystko we współpracy z łaską Bożą. Przeciwieństwem cnoty jest wada, to jest jakaś słabość, jakaś trwała niestety też zdolność do złego, jakaś słabość. Natomiast cnota jest czymś trwałym, ale w dobru. I nadzieja spełnia właśnie te cechy. Natomiast dlaczego powiedziałem, że musi być wypracowana? Bo ta czysto ludzka bardzo często się wypala, bardzo często nie daje tego, co trzyma nas przy życiu, bo nadzieja nas trzyma przy życiu, ponieważ nadaje sens naszemu życiu. I co jeszcze? Wybiega ku przyszłości. Natomiast przyszłość może być postępem, ale może być też podstępem. Jeżeli jest to przyszłość dobra, jeżeli jest tam rozwój, to wtedy jak najbardziej kwitniemy, wzrastamy. Natomiast nawet jeśli to jest coś nowoczesnego, czasami mamy takie wrażenie, że coś co nowe, tak jak w świecie technologii, to będzie lepsze. Ale nowe idee wcale nie muszą być lepsze i jeśli są od złego, a bardzo często są, to są podstępem i nie dają rozwoju, nie dają też ostatecznie nadziei, o czym trochę mówiliśmy sobie, choć trochę w innym kontekście w pierwszym odcinku. Nadzieja wiąże się z przyszłością. Ale jak wlać nadzieję, jak dać nadzieję komuś, przed którym, jak się wydaje, tak po ludzku, tej przyszłości nie ma. Dzień przed wyruszeniem na trasę pieszej pielgrzymki podlaskiej byłem w szpitalu południowym w Warszawie. Bardzo nowoczesny szpital. Byłem tam, żeby odwiedzić chorą. Chorą bardzo poważnie. I chciałem zanieść jej, jako pielgrzym nadziei, wybierający się na pielgrzymkę pod takim właśnie hasłem, odrobinę nadziei. Ale nie wiem tego, czy jest jakaś przyszłość przed nią. Nie wiedzą tego nawet lekarze. Po ludzku więcej pewne parametry, pewne wskaźniki pokazują, że tej przyszłości wcale może już nie być. Natomiast tej ziemskiej przyszłości, bo oprócz tego jest jeszcze nadzieja życia wiecznego, jest obietnica życia wiecznego, jest Chrystus zmartwychwstały, jest zbawienie w Chrystusie i jest Zaproszenie Chrystusa, który mówi: w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. My, chrześcijanie, tym się charakteryzujemy, że wierzymy w życie pozagrobowe, wierzymy w życie wieczne, wierzymy, że jest niebo, że jest stan wiecznej szczęśliwości, miłości, relacji, bliskości z Bogiem. I nawet jeśli to nasze życie doczesne się kończy, na skutek czy wypadku, czy choroby, która nas wyniszcza, to przecież jest jeszcze życie wieczne i to jest ostatecznym źródłem nadziei. A zatem, no właśnie, tu potrzeba czegoś więcej niż tylko takiego ćwiczenia się na sposób ludzki i pokazuje to świetnie pewna historia związana z życiem brata Alberta Chmielowskiego. Ksiądz Kamil Duszek w materiałach na dzisiejszy dzień przywołuje postać sługi Bożego Franciszka Blachnickiego. Odsyłam do tych tekstów, czy do życiorysu księdza Blachnickiego. Ja natomiast chciałbym opowiedzieć w tym samym kontekście inną historię o bracie Albercie. Brat Albert był malarzem, był żołnierzem, brał udział w powstaniu styczniowym, tam stracił nogę. Natomiast później się niejako nawrócił, wstąpił do jezuitów, o czym mało kto wie. Bardzo wymagający zakon, zakon intelektualistów i świetnie mu tam się wiodło, bardzo się rozwijał duchowo, a pozwolono mu też malować, malował piękne obrazy. Znamy wszyscy słynne Ecce Homo i symbol serca wpisany w postać Chrystusa, chociaż może niedostrzegalny na pierwszy rzut oka, no ogromna głębia. Natomiast po pierwsze, tu robię poprawkę, zwłaszcza dla młodszych naszych widzów. Kiedyś nie znano tak ogromnej szkodliwości palenia papierosów, no i to były inne czasy, że ludzie palili, zwłaszcza żołnierze palili papierosy. Więc Albert Chmielowski jako żołnierz palił, ale rzucił w zakonie i stała się rzecz banalna, głupia byśmy powiedzieli. Na spacerze znalazł niedopałek papierosa, wziął i zapalił. I gdy sobie uświadomił, co zrobił, gdy uświadomił sobie swoją ogromną słabość, to popadł w coś, co nazywało się wówczas melancholią, czyli po prostu popadł w depresję, która miała takie objawy, że się do nikogo nie odzywał. Zamknięto go w szpitalu psychiatrycznym, w szpitalu dla obłąkanych we Lwowie, gdzie był polewany zimną wodą, gdzie był poddawany różnym z dzisiejszej perspektywy strasznym praktykom paramedycznym, tak byśmy dzisiaj to określili. I to nie przyniosło rezultatu. Zajął się nim jego brat, wziął go tam na Podole i specjalnie zaprosił miejscowego księdza. Zaczęli rozmawiać o Ewangelii, rozmawiali o Samarytance, tej, która miała 5 mężów, żaden nie był jej mężem. Ta, która potrzebowała miłosierdzia, ta, której to Jezus miłosierdzie okazał.
Nie przez przypadek rozmawiali o tej Ewangelii, a on podsłuchiwał przez ścianę. Przypomnę, że w ogóle się nie odzywał. I kiedy usłyszał tą rozmowę, kiedy dotarło do niego to właśnie orędzie, ta prawda, że to w Jezusie jest zbawienie, siadł na konia i czem prędzej pojechał do tego księdza, aby się wyspowiadać. I od tej pory zaczyna się okres nawrócenia, ponownego nawrócenia, okres nawrócenia nadziei, okres także tej działalności charytatywnej, z której to znamy brata Alberta, ale przede wszystkim w tym spotkaniu z miłosiernym Jezusem Chrystusem. Notabene jestem przy kościele Chrystusa Miłosiernego w Dęblinie, gdzie zresztą niegdyś pracowałem. To tu jest źródło nadziei, miłosierdzie Boga, że nawet jeśli mamy wady, mamy słabości, narozrabiamy, narobimy głupot, zrobimy sobie kuku, popełnimy grzechy, skrzywdzimy innych i siebie skrzywdzimy, i nie widzimy już żadnych perspektyw, staniemy się milczący, nie będziemy potrafili wydusić z siebie nie tylko grzechów na spowiedzi, ale w ogóle nawet szukać pomocy tej ludzkiej, ale nade wszystko boskiej, to to miłosierdzie cały czas jest. A zatem piekło to jest stan beznadziei, natomiast Kościół to jest przestrzeń nadziei. Papież Franciszek mówił o Kościele, że to jest szpital polowy dla chorych, dla poranionych, dla tych, co w depresji, dla tych, co w rozpaczy, dla tych, co nie mają nadziei. Dlatego przyjdź do Kościoła, dlatego nagrywam przy Kościele. Dlatego brat Albert pojechał do kapłana, do Kościoła, aby się wyspowiadać i odzyskał nadzieję. A dlaczego to wszystko się wydarzyło? Dlatego, że on budował na sobie. On się rozwijał, ale kręcił się wokół własnej osi. On uwierzył w samozbawienie. Natomiast Zbawiciel jest jeden, jest nim Jezus Chrystus i to On daje nam nadzieję. Niestety też w świecie istnieją różne, powiedzielibyśmy, podróbki, tak to chyba określa ksiądz Marek Dziewiecki, podróbki nadziei. One występują w telewizjach śniadaniowych, w różnych portalach plotkarskich i często też w naszej mentalności, w naszym życiu, w naszych rozmowach. I są to zasadniczo dwie podróbki. Pierwsza to jest tak zwany optymizm, takie radosne patrzenie na świat. Bądź optymistą, bądź optymistą, powtarza nam świat. A drugi mit i druga podróbka to jest tak zwane pozytywne myślenie, cokolwiek to znaczy. I ksiądz Dziewiecki tłumaczy, że albo pochodzi to z selekcji, że wybieram to, co mi odpowiada, co jest przyjemne i się na tym skupiam, ale nie jest to prawdziwe, bo to jest tylko selekcja, są jeszcze inne, także trudniejsze sytuacje, jak chociażby choroba, śmiertelna choroba, ciężka choroba, co widziałem na własne oczy, tuż jak powiedziałem przed wyruszeniem na pielgrzymkę. Jakże trudno było mi wlać nadzieję do serca takiej osoby, chociaż przyniosłem jej orędzie, dzieliłem się swoim życiem, przyniosłem jej sakrament, błogosławiłem ją, ale reszta no właśnie należy do Pana. Nie ma selekcji. Widzimy też tą brutalność naszego życia, tą śmiertelność i to zbliżanie się do śmierci etapami, a czasami ktoś się sam wprowadza w śmierć, czyli w samobójstwo, albo Można powiedzieć jednorazowo, że się tak wyrażę, albo na raty, poprzez używki, narkotyki dzisiaj, innego rodzaju używki. Uśmierca samego siebie. I druga przyczyna to nie selekcja, ale fikcja, czyli zakłamywanie, zaklinanie rzeczywistości, niewidzenie tego w taki sposób realny, jak wygląda ten świat. On jest tak jak i dzisiejszy dzień, pełen słońca, ale też jest deszcz. To jest ten realizm. Ja widzę i to, i to. Nie tylko, że było dzisiaj słoneczko, że świeci słońce, jest piękna pogoda, ale był też rano deszcz. Nie? To jest właśnie to. Natomiast myślę, że to, na czym przede wszystkim powinniśmy się skupić, myśląc o nadziei, wpatrując się w postaci biblijne, czy Abrahama, który wbrew nadziei uwierzył nadziei. Co to znaczy? To znaczy, że ta ludzka nadzieja, czy po ludzku rozumiana, ona już nie miała prawa bytu. To był stan beznadziejności. On nie miał potomstwa, miał przeszło 100 lat. Po ludzku to jest niemożliwe. Ale uwierzył nadziei, to znaczy zaufał Panu. Nawet jeśli po ludzku nie ma nadziei, tej rozumianej przez świat wartości, jaką jest nadzieja, to jest jeszcze Zbawiciel Jezus Chrystus, zmartwychwstały, wychodzący z grobu, przychodzący do nas i mówiący pokój wam. I tu jest źródło naszej nadziei. A cała rzecz polega na tym, żeby zaufać Panu Bogu, złożyć swe troski na Pana, pokładać ufność w Nim, nawet w tej po ludzku beznadziejnej sytuacji. Więc życzę wam, żeby ta cnota wzrastała w was, żeby cokolwiek by się nie działo w waszym życiu, żebyście nie utracili tej chrześcijańskiej nadziei, która będzie zakotwiczona w krzyżu Jezusa Chrystusa, w Jego zmartwychwstaniu i żeby to, czego Chrystus dokonał, pokonując śmierć, leczyło was z wszelkich lęków i depresji i żeby przywracało tę właściwie rozumianą nadzieję. Tego wam życzę i do zobaczenia jutro. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.